Piotr Gliński, który pełni obecnie stanowisko ministra kultury, zdecydował się odpowiedzieć na poselską interpelację ws. Wysokości dotacji dla E C S. Polityk stwierdził, że zmiana stanu rzeczy nie musi wpłynąć negatywnie na realizację programu dotyczącego trzydziestej rocznicy upadku komunizmu w Polsce. Piotr Gliński odpowiedział na interpelację, którą w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku skierowała do niego grupa posłów Platformy Obywatelskiej z Gdańska. Pytano w niej przede wszystkim o zmniejszenie dotacji dla Europejskiego Centrum Solidarności w dwa tysiące dziewiętnastym roku z siedmiu milionów do czterech milionów złotych. Piotr Gliński o dotacjach dla E C S w grudniu minister odpowiedział, a jego słowa upubliczniły właśnie media. Jak twierdził, decyzja była poparta odpowiednią analizą i podtrzymuje swoją pewność co do jej słuszności. Podjęta decyzja o wysokości limitu dotacji dla E C S na wydatki bieżące na dwa tysiące dziewiętnasty roku rok w kwocie cztery miliony złotych nie musi wpłynąć negatywnie na realizację programu dotyczącego trzydziestej rocznicy upadku komunizmu w Polsce. To od kompetencji i doświadczenia osób zarządzających E C S zależeć będzie, w jakim stopniu skonstruują budżety przyszłych projektów, tak aby uwzględnić w nich aktualny potencjał finansowy instytucji, szacowany obecnie na ponad dziewięć milionów złotych w dwa tysiące dziewiętnastym roku, napisał Piotr Gliński. Należy wierzyć, że doświadczenie menadżerów kultury w E C S pozwoli na taką konstrukcję przyszłych projektów, która będzie uwzględniała aktualny potencjał finansowy instytucji, dodał minister. Stanowcze stanowisko Piotra Glińskiego polityk zaznaczył także w swojej odpowiedzi, że ministerstwo nie neguje działalności Instytutu Lecha Wałęsy w zakresie, w którym jest ona zgodna z obowiązującym prawem, w tym prawem wewnętrznym E C S. Chociaż resort Glińskiego próbował zaproponować instytucji podwyższenie dotacji, jego rada odrzuciła ten pomysł.
Pójście na podobną ugodę pozwoliłoby bowiem działaczom partii rządzącej na między innymi głębsze ingerowanie w jej sposób działania. Źródło: Wirtualna Polska.